Dawaj, na tej stronie, dawaj, dawaj. Leży. Dasz bur. Trrr. E! Źle. Jest, jest ten rogacz, kurczę, ale w ogóle nie reaguje na wabia, kompletnie.
Daleko.
Dawaj, na tej stronie, dawaj, dawaj. Chodź, dawaj go, dawaj, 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 ustawiaj się. On, ja go zatrzymam. Zatrzyma się, zatrzyma, zatrzyma się przed linią. A, nie zatrzymał się.
Jeszcze stuknąłem pastorałem, kurde.
No, no, no.
Aj, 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 aj.
Tego ci trochę niżej pokazywałem, bo widzę, że już tam trochę go, coś go tam zaintrygowało z tej strony. Dobra, ale
Czy mógłbyś tak blisko nie podprowadzać ludzi?
postaram się, zmienimy strategię następnym razem. Ale nadawał się.
Jest rewelacyjny rogacz. Leży. Dasz bur. Dasz bur.
Ale strzelam centralnie przez te.
No ale masz ósemkę, proszę ciebie, i było dobrze. Jest dobra odległość.
No to jest taka petarda, że miejscu.
Ale słyszeliście te klaśnięcie? <laughs> Dziękuję wam serdecznie.
Jak tam, Rafałku?
Ale pięknie po Może dobrze tamtym... Mamy w tym roku dużo wyjątkowych gości, dlatego że nasze koło wystawiło na licytację polowania na rogacze. Licytacja była charytatywna na rzecz mojego syna. Sytuację większość z was, albo wielu z was zna.
A dla mnie była to czysta przyjemność e, móc wziąć udział w tej licytacji, wygrać ją przede wszystkim i tutaj móc przyjechać e, i być tak przyjętym, jak zostałem tutaj przyjęty przez kolegów.
Szapoba.
E, no nie mam, no słów mi brakuje, e, język mi się e, łamie, także ja, serdecz, ja serdecznie dziękuję.
Są emocje.
No udało się, tak?
Ale piękny rogacz, mój Boże.
Kolego, Rafale, serdecznie Ci gratuluję i strasznie się cieszę, że nam się udało.
Dziękuję.
Słuchajcie, jeżeli chcecie tak dobrze strzelać, tak celnie, precyzyjnie i skutecznie strzelać, to musicie kupić sobie taką broń, taką amunicję w takim kalibrze, jaką ma on. Nie, żartowałem. Nie da się kupić takiej broni, jak ma nasz kolega i nie da się już kupić takiej amunicji, zdaje się, jak ma kolega.
Nie, amunicję robię sam. Broń jest z pięćdziesiątego szóstego roku. Jak widać, to jest Z G czterdzieści siedem czeskie Brno.
Co to jest w ogóle?
Czechosłowackie w zasadzie, bo to chyba była Czechosłowacja jeszcze wtedy. Także broń, która jest jakby...
Broń z historią.
Tak, bardzo niewiele było z tego co wiem wyprodukowanych. Tak jak mówię, z amunicją to jest tak, że muszę robić sam. No akurat tutaj przyjechałem, wiedząc, że będę polował na zbożach, więc użyłem twardej kuli, żeby było po prostu, no ten strzał, żeby był skuteczniejszy.
A jaki to jest w ogóle kaliber, powiedz?
Kaliber to jest osiem sześćdziesiąt S. Typ pocisku to jest Kegelspitz tak zwany po, po niemiecku, czyli K S w skrócie.
Cześć. Tak jak Wam obiecaliśmy, dziś zrobimy jedno z ćwiczeń z komą. Chcemy się przygotować do sezonu na kaczki, także pokażemy jedno z ćwiczeń. Pierwsze to spróbujemy sobie odłożyć psa na chwilę, tak żeby zobaczyć, czy jest spokojny na stanowisku. Zrobimy najpierw to bez strzału, następnie jeśli wszystko wyjdzie ok, powtórzymy to już ze strzałami. Także powolutku sprawdzimy, jak pies się zachowuje, żeby był spokojny na stanowisku.
Więc tak jak mówiliśmy, zaczynamy naukę aportu od aportowania z ziemi. To jest Koma barycka sfora, moja osobista sunia, płochacz niemiecki. Jest to pies w czwartym polu, generalnie pies opolowany, natomiast tak jak wspominaliśmy Wam wcześniej, jest masa błędów moich, które zrobiłem z tym psem i będziemy próbowali go troszeczkę naprawiać. No ten pies ma problem z zachowaniem spokoju, szczególnie w sytuacji myśliwskiej, kiedy jest broń, kiedy są strzały, kiedy spadają kaczki na przykład. No więc co, zaczynamy. E, rozumiem, że mam psa teraz odłożyć, tak? Dobra.
Pies został odłożony. Trwa to już jakąś chwilę, <clears throat> powiedzmy sobie dwie trzy minuty. Możemy sprawdzić, jak pies zareaguje na spadające tutaj akurat sztuczne aporty. I rzucimy mu kilka aportów. Sprawdzimy, czy nadal pozostaje na swojej pozycji. Jeśli będzie wszystko ok, dołożymy wtedy strzały.
Waruj. Jak widzieliśmy tutaj, yy, aporty były rzucane daleko. Później się przybliżaliśmy coraz bliżej, coraz bliżej były rzucane psa. Jak było widać, Koma w pewnym momencie nie wytrzymała, ale to może też dlatego, że zna mnie. Powinniśmy teraz wrócić na miejsce, odłożyć psa w to samo miejsce, w które się ruszył. Tutaj zrobiła to dosłownie o trzydzieści centymetrów, ale jednak się ruszyła, więc wracamy do psa, odkładamy go na miejsce. Najważniejszą rzeczą dla nas tutaj jest to, by pies nie podjął tego aportu, by sam się nie nagrodził. Powtarzamy ćwiczenie. Ok, teraz dużo lepiej było już. Możemy przystąpić do kolejnej części, czyli strzały i aporty. Powtarzamy to samo z dodawaniem strzałów.
E. Źle. Połóż się. No i co w takiej sytuacji? Mamy korygować, tak jak teraz zrobiłem?
Tak, teraz tak. Strzał, pies zareagował, wracamy. Pies leży, my odchodzimy na większą odległość.
Okej.
Ok?
Dobra, Koma, równaj.
Zwiększamy dystans. Trrr.
E! Źle. No i widzicie? I to jest właśnie to. Chodź tutaj do mnie. Raz. Połóż się. Nie wolno.
Jak widać,
No to jest właśnie ten problem, nie?
problem jest ze strzałami. Sam, sam aport jak spadnie, nie jest takim problemem jak sam strzał. Kojarzy się to z pracą, że będzie zaraz wysyłana po aport.
I broń Boże, nie wysyłać jej w takiej sytuacji po aport.
Najważniejsze jest właśnie w to, że ona nie może podnieść tego damika, czyli tej kaczki aportu w, w treningu, ponieważ sama się nagrodzi, a to jest dla niej najlepszą zabawą. Dobra, jeszcze raz. Teraz jak to zrobi, to nic nie rób, dobra? Ja podniosę damika.
Dobra.
Okej. Lepiej, lepiej. Pies też musi się nauczyć, że jak są strzały, to nie zawsze coś spadnie, tak? On...
Jak to? <laughs>
Znaczy u Filipa to rzadko występuje, że coś nie spada, ale yy, musi się nauczyć tego, tak? Zobaczmy na reakcję psa. Od razu się patrzy, czy coś nie spada. Okłada sobie pole, bo jest tego nauczona.
I to jest dobrze, czy nie?
Dobrze, bardzo dobrze.
To jest dobrze.
Okłada pole. Stara się markować wszystko, co by spadło w tym momencie, tak? Nic się nie stało, ok. Jeszcze raz. Jest. Ok, zobaczymy teraz.
Super. Dobra. Pies zaczyna wokalizować, zabieramy go, robimy sobie rundkę z nim, przejście przy nodze.
Mhm.
Ok?
Czyli jakby mam odwrócić jej uwagę od tamtej sytuacji, tak?
Tak, dokładnie.
Okej. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę jest to zupełnie, zupełnie odwrotnie niż wszystko, co ja robiłem. To jest straszne. To znaczy, że szkoliłem psa w, nie w tym kierunku. Rozkręcałem ją, nie? A nie hamowałem, nie? Nie masz już naboi, zakładam się.
Nie o to chodzi. Widać tutaj reakcję, wystarczy, że wystawię rękę z pistoletem, już jest reakcja, że będzie strzał i ona już by chciała roboty, tak?
Aha. Zostań.
Zrobimy to bez strzału, teraz by jej nie pobudzać. Ok. Teraz ją wyślij.
Aport. Do mnie. Super. Zostań.
Tak jest.
Koma, zostań.
O właśnie. Bez strzałów jest, jakby nie ma takiego tego problemu. Za chwilę dokończymy część drugą, czyli dołożymy ten strzał. Dobra, może jeszcze te...
Dla mnie prawdziwy smak polowania na rogacze to polowanie na rogacza jednego, którego mamy upatrzonego. W końcu udało mi się w tym sezonie spotkać rogacza, którego bardzo chcę upolować. Nie jest to spektakularnie duży rogacz, wręcz przeciwnie. <laughs> Nawet powiem wam, że ma parostki poniżej łyżek, także no ale ma to coś, a to jest dla mnie najważniejsze. Także idę szukać tego jednego rogacza konkretnego. Chcę zdążyć przed dewizówką, chcę zdążyć przed rują. Widziałem go raz, mogłem go bez trudu upolować, ale nie było wtedy was. A chciałbym, żebyście to zobaczyli. Chodźcie. No i oczywiście, jak szukamy konkretnego rogacza, to się pojawił inny świetny rogacz. E, super selekcyjny widłak, taki starszy, wysoki. No ale poszedł za kozą, już chyba czas na amory przyszedł. No nic, my szukamy innego. Chodźcie.
Jest, jest ten rogacz, kurczę, ale w ogóle nie reaguje na wabia, kompletnie. Masz to? Mhm. No nic, widzieliście, było blisko. Jeszcze potem tego nie widzieliście, ale było jeszcze bliżej, ale nerwowo, pani joggerka tam biegała i no nie poszło nam troszeczkę to polowanie. E, to znaczy poszło jak najbardziej, ale zakończyło się cokolwiek pokojowo. E, no rogacz jest tam, gdzie miał być, także poranek piękny, ale bez strzału. Także będziemy próbowali następnym razem. Darz bór. Ja, ja nie wytrzymam, teraz będę tutaj codziennie, dopóki mogę, a mogę jeszcze dwa dni, bo później mam inne sprawy. No rano się nie udało, ale było tak blisko, więc no liczę, że wieczorem się uda. A jeżeli się wieczorem nie uda, to przenocuję tutaj i zostanę do rana i rano to przeatakuję, bo naprawdę podoba mi się ten rogacz. I to jest dla mnie cała kwintesencja tego polowania na rogacze, kiedy mamy tego jednego wypatrzonego, nie powiem, że wymarzonego, bo to nie jest jakiś rogacz marzeń, ale, ale bardzo mi się podoba. Słuchajcie, właśnie widzę teraz, że wykosili ten rzepak, w którym on nocował. Ciekawe, gdzie poszedł. No i teraz będzie zagadka. Chciałem się ustawić przy tym rzepaku, jak wyjdzie. No ale nie ma, nie ma tego rzepaku. Teraz, gdzie on jest?
No i jest, kochani, udało się. Strzeliłem tak, jak to lubię często troszeczkę zgórować. No ale jest piękny, jest dokładnie taki, jak się go spodziewałem, jakim go widziałem i może nawet piękniejszy. Zobaczcie. Za taki strzał maksymalnie taki złom. No nie była to idealna sytuacja, nie popisałem się, ale też mam emocje. Bardzo chciałem tego rogacza upolować i mimo że nie jest to mój pierwszy rogacz, to wzbudza jednak taką myśliwską emocję.